The problem is not old people. The problem is too many politicians who do not have the will to invest in older people and recoup that investment. That is the problem.
Jako córka chcę mojej mamie dzisiaj powiedzieć: jesteś mi bardzo potrzebna. Jako polityk chcę powiedzieć polskim seniorom: jesteście mi bardzo potrzebni. Jesteście nam wszystkim bardzo potrzebni. Jako marszałek Sejmu zaproponuję prezydium Sejmu już na wtorkowym posiedzeniu w przyszłym tygodniu utworzenie nowej, stałej komisji, która będzie zajmować się polityką senioralną.